Proszę Państwa, a teraz wystąpi z nami człowiek, który założył kabaret Ro-Pa razem z Henrykiem Gołębiewskim. Dotychczas był znany jako Państwu, ci z Państwa, którzy są już kolejny raz w kabarecie, no, znają Romana jako znakomitego autora skeczów. Tym razem tu wystąpi tutaj w roli felietonisty, publicysty, człowieka, który będzie chciał ocenić aktualną sytuację w kraju. Roman Szczeblewski.
Spotkałem się z sąsiadem. Ot, taka tam rozmowa. Otworzyliśmy flaszkę, jak na facetów wypada, bo przy połówce zawsze lepiej się gada. Lecz mój rozmówca zaczął mnie obrażać. Że mam złe poglądy, że na słowa powinienem zważać, że są słowa zakazane, których nie należy używać, a swoje wolnościowe zapędy powinienem powstrzymać. Nie mówi się kurdupel, tylko człowiek słusznego wzrostu. Jeśli tego nie rozumiesz, przechodząc przez Wisłę, możesz zlecieć z mostu. To może zmieńmy temat, jak przygorzale faceci. Porozmawiajmy o dziewczynach? Nie, o samochodach. Czas nam milej zleci. Lecz rozmowa nie trwała zbyt długo, jak się domyślacie, bo znów coś palnąłem w opony temacie. Milczenie zapadło i cisza głucha. To może o samolotach, szepnąłem mu do ucha. Lecz w tym temacie też czuję się przegrany, bo słowo Tupolew rozdrapuje rany. Kolejna myśl mi się po głowie wałęsa. Nie, tego tematu nie poruszę i nie mrugnie mi rzęsa. Rozlałem ostatnią kolejkę, bo na więcej nie mam już chęci, bo mam dosyć, jak sąsiad przy rozmowie ciągle coś kręci. I nawet nie spróbowałem, chociaż lubię, kawałka tortu, bo dla niego i tak jestem obywatelem drugiego sortu. Rozstaliśmy się w milczeniu, bo mam taki gen. On włączy jedynkę, a ja TVN. I tak wyglądała rozmowa, jak Polak z Polakiem, o wykopanych rowach, nad którymi trzeba stać okrakiem.